Panie dyrektorze, kolejne nasze spotkanie po kilku miesiącach. Jak aktualnie funkcjonuje pana jednostka, bo to duża jednostka i dużo tu się dzieje.
Dużo się dzieje, duża jednostka, natomiast powiem tak, no spodziewaliśmy się oczywiście tej drugiej fali COVID dziewiętnaście, jeżeli chodzi o tutaj naszą szkołę, natomiast na pewno byliśmy do tej fali lepiej przygotowani. Ona owszem wybuchła zdwojoną, strojoną siłą, bo tych zakażeń pozytywnych wyników było dużo. Również takowe były tutaj u nas na, na terenie Zespołu Placówek Edukacyjno-Terapeutycznych w Bobrowie, było, były kwarantanny. Natomiast powiem tak, ogólnie na dzisiaj funkcjonujemy w trybie hybrydowym. Ogólnie funkcjonujemy stacjonarnie, czyli z czterdziestu dziewięciu oddziałów, które prowadzimy, ja mówię tutaj od przedszkola do szkoły ponadgimnazjalnej, siedem tylko i tutaj siedem z ulicy Seminaryjnej i ulicy Warmińskiej dwa funkcjonuje w trybie e, zdalnym. Jest to, jest to na pewno podyktowane tym, to są dzieciaki, młodzież starsza, ponadpodstawowa i dwie klasy ósme szkoły, szkoły podstawowej, z tego powodu, że ograniczyliśmy zagęszczenie tak naprawdę dzieci, młodzieży tak naprawdę na terenie tutaj placówki. Mamy wprowadzone wszystkie obostrzenia, dezynfekcja rąk, maseczki, tak naprawdę całą procedurę na wypadek i pozytywnego wyniku. I wtedy wyłączamy, bo były takie przypadki, wyłączamy albo oddziały klasowe, żeby no jednak ta strata dla tych dzieci była jak najmniejsza, ponieważ rola Z P tu jest dość szeroka, nie tylko ogranicza się do tej sfery edukacyjnej, ale również do sfery takiej prowadzenia i pomocy rodzinom, rodzinom, uczniom. Natomiast mówię, nic nie zastąpi nauczania stacjonarnego. Natomiast powiem szczerze, że ogólnie też i pracownicy są za, za tą formą nauczania, natomiast mówię, no ja też muszę mieć zdrowy rozsądek. Jeżeli pojawiłoby się zagrożenie według mnie, a rozporządzenie mówi jasno, że w przypadku szkoły typu mojego decyduje dyrektor placówki, na pewno bym zawiesił całość. Na początku listopada był taki moment, gdzie ja sam byłem na kwarantannie tydzień czasu, to były zawieszone placówki, było zawieszone całe Drawsko i Czaplinek, ale to trwało dosłownie tylko półtora tygodnia, a następnie wróciliśmy do pracy.
Jak w praktyce wygląda takie hybrydowe nauczanie?
No powiem tak, no, <laughs> hybrydowe nauczanie tutaj wygląda tak, że nauczyciele mają Stacjonarne zajęcia. Mają przygotowane miejsca tam, gdzie mogą prowadzić zajęcia zdalne z tymi klasami, które są, które są klasami zdalnymi. Jest to kłopotliwe z jednej strony, no to z jednej, dlatego że no, bywa tak, że prowadzą zdalne, przynajmniej niektórzy w domu, przyjeżdżają na stacjonarne zajęcia i na przykład ostatnie dwie lekcje mają w trybie zdalnym. Powiem tak, nie jest to najlepsze dla nikogo. Też nie będę tutaj mówił, że sto procent uczniów w tym stac-, w tym zdalnym nauczaniu bierze udział, bo tak nie jest. Bo są i problemy z komputerem, i problemy, bo sprzętu uczniowie nie mają, ale jest też kwestia migania się dobrego uczniów od takiego nauczania, bo kom-, bo internet nie, bo się nie mogłem połączyć. No i wartość taka, moim zdaniem, moim zdaniem, przy założeniu, że jesteśmy już przygotowani, mamy całą platformę Teamsa, tam gdzie mamy zespoły, tam gdzie każda klasa ma swoje, swoje, swoją cegiełkę, tam gdzie wirtualnie tak naprawdę prowadzimy całą organizację dla tych siedmiu klas, jest to kłopotliwe. Natomiast powiem jeszcze coś. Zatrudniamy na obecnie stu pięciu nauczycieli. Zatrudniam więc rady pedagogiczne, rady szkoleniowe, zespoły wychowawcze i nawet zebranie z rodzicami prowadzone jest w formie zdalnej. Tak, żebyśmy nie spotykali się w jednym miejscu, na jednym, na, w jednym miejscu, żeby nie daj Bóg, jak dojdzie do pozytywnego wyniku, tak żeby w tym kontakcie tym pierwszym wyłączać jak najmniejszą liczbę osób.
Nabyliście nową wiedzę, nowe umiejętności z zakresu tych wszystkich technologii nowoczesnych?
Tak, uczymy się tego na bieżąco, no, tego jest bardzo dużo. Ym, powiem tak, na pewno ten Teams tutaj ujednolicenie platformy, gdzie w zeszłym roku jeszcze szkolnym, jak dopiero w marcu żeśmy wchodzili w zdalne nauczanie, to tak naprawdę każdy skorzystał sobie z platformy, bo tych platform było kilka. Jakie chciał, dogadywał się z klasą. Dopiero od maj, od maja wszedł Teams, więc Teams jest tak naprawdę takim, taki, taką jedną wielką wirtualną szkołą. Na pewno dużo dają webinaria, szkolenia informatyczne, gdzie tam naprawdę można z uczniami chodzić po na przykład oglądać zabytki na historii, być w wirtualnym świecie. No i w niektórych przypadkach działa to jeszcze lepiej niż no, no takie suche oglądanie na przykład Wawelu na podstawie slajdów, a można po prostu, takie są programy, gdzie można po prostu wejść na dziedziniec czy do Można wejść sobie do, do kaplicy, do, tam gdzie mamy dzwon Zygmunta na, na, na górę na Wawelu, więc na pewno jest to pomocne.
I też chyba pomocne w zakresie zarządzania szkołą i na przykład sprawdzania, czy dana lekcja się odbywa w internecie.
Tak, na pewno, bo w każdym momencie tutaj mogę zalogować, bo ja mam dostęp jako dyrektor i moi wicedyrektorzy dostęp do każdej klasy. Do każdej klasy możemy wejść. Prowadzimy w formie zdalnej również obserwację zajęć, zajęć, gdzie nauczyciele są w harmonogramie wyznaczeni do prowadzenia, do prowadzenia obserwacji, więc to na, to na pewno też pomaga. Choćby kwestia zainstalowania, ale to już mieliśmy, nie wiem, tak podświadomie, w związku chyba z, z tym, że jesteśmy tak dużą placówką umieszczoną w siedmiu budynkach, mamy zainstalowaną chmurę, tak, tak zwaną chmurę, gdzie tak naprawdę dla mnie przy zarządzaniu tak dużą jednostką jest to niesamowite ułatwienie, bo wszelkie druki, wszelkie zarządzenia, wszelkie ustalenia, wszelkie zmiany wprowadzam na chmurę, gdzie nauczyciele wiedzą, jak się w tym poruszać i tak naprawdę mogą sobie w każdym momencie sprawdzić i w pokojach nauczycielskich plan lekcji tak rzeczywiście realnie, natomiast mogą wejść sobie w chmurę i tam mają tak naprawdę łącznie z procedurami, regulaminami, całą dokumentację szkoły elektronicznie. Na pewno ułatwia i to niesamowicie obieg informacji w szkole, bo to, co ja umieszczam, załóżmy o godzinie szesnastej, to już nauczyciele, bo to wchodzi, no każdy jest zajęty, pracuje, obowiązki domowe po południu, natomiast wieczorem wchodzą na chmurę i tak naprawdę wszyscy wszystko wiedzą.
Taka sytuacja, właśnie ten okres pandemii i tych rozwoju nowoczesnych technologii wpływa na rozwój waszej placówki?
Wie pan co? Tak pozornie chyba tak, dlatego że realizujemy mnóstwo projektów i projektów, i to projektów pefronowskich, projektów z Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Mamy kilka grantów tak naprawdę. Choćby tutaj, jak się pan znajduje, no dosta- dostajemy pomoc w ramach postępowań przetargowych w projektach. No i tak naprawdę te projekty nie są zahamowane. Obecnie jesteśmy na etapie przyjmowania zamówienia z jednego projektu, tylko powiem A B C Przedszkolaka, na kwotę ponad trzysta tysięcy złotych na cały Z P. To jest sprzęt i elektroniczny, i pomocy, i sprzęt logopedyczny, specjalistyczny, no, dzięki któremu tak naprawdę, no powiem, niektóre rzeczy ja pierwszy raz widzę. To poszło tak do przodu, a gdzie budżet placówki, pomimo że jest budżetem sporym, absolutnie nie byłby sobie w stanie na to pozwolić. Natomiast to pozwala nam wprowadzać nowe szkolenia, nawet pomimo tej pandemii, która jest obecnie. Ja mam nadzieję, że ona się kończy, że będzie ta szczepionka, że mamy ostatni, ten dwa tysiące dwudziesty rok będzie tym rokiem tak naprawdę szczególnym, pamiętliwym, ale ostatnim. Natomiast tego, co czytamy, bo czytamy wszyscy, no to no też się trochę obawiam tej trzeciej fali, tej fali grypowej, lutowej bym to nazwał. No zobaczymy, jak będzie, bo w życiu byśmy się nie spodziewali, że w lutym, nawet w lutym jeszcze, że coś takiego nas spotka, że zatrzyma cały kraj tak naprawdę.
No właśnie, koniec roku, czas podsumowań. Jaki to był rok?
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tą bazę dydaktyczną, bazę dydaktyczną rozwoju Z P E T u, to był rok naprawdę dobry. Cały czas idziemy, rozwijamy się, doposażamy się w nowe technologie. Tak jak kiedyś ktoś powiedział, żeby nie stać w miejscu. Z punktu widzenia dydaktyki, prowadzenia zajęć był to trudny rok. Na pewno trudny rok, bo co innego mówi się o nauczaniu zdalnym przez tą magiczną kamerkę, czy Teamsa, czy inne programy, a co innego jest prowadzić to w rzeczywistości. Kolejna sprawa, trudny pod względem obiegu dokumentów, bo to, że nauczyciel prowadzi lekcje, no to jeszcze musi zadbać o tą całą oprawę dokumentową. Mamy też RODO, ochronę danych osobowych. Mamy też kodeks pracy, kartę nauczyciela, gdzie no owszem, nowelizacja rozporządzeń wchodziła tak naprawdę, natomiast ona nie, ona nie robiła tak naprawdę nowelizacji w prawie oświatowym. Więc przekazanie uprawnień, wyrażanie zgoda, zgody pracownika na pracę zdalną, to tak administracyjnie było na pewno utrudnieniem. Na pewno ciężki rok był pod względem aktywności Z P E T u na zewnątrz, włączanie, włączaniu naszych podopiecznych uczniów tutaj, bo tak było do tej pory, do nastania pandemii, gdzie byliśmy tak naprawdę wszędzie, w całym powiecie, realizowaliśmy mnóstwo projektów, programów. Jest to robione w ograniczonym zakresie, no z tego powodu, że tak naprawdę wszystkie wyjazdy, wyjścia są po prostu ograniczone do minimum. Tam, gdzie musimy, to idziemy, ale tam, gdzie nie musimy, to nie idziemy.
Nowy rok i nowy budżet, już pan wie, jak będzie wyglądał?
Nie no, jeszcze jesteśmy przed, na pewno już są w powiecie drawskim, już budżet oczywiście, z tego co wiem, to trafił do R I O, są na pewno jakieś tam uzgodnienia już robione, porobione, ten budżet na pewno już jest gotowy. Na dzisiaj jeszcze nic nie wiem tak dokładnie, no natomiast też nie będzie łatwym budżetem, nie mówię, bo ta pandemia przy, przekłada się na finanse gmin, powiatów, Te wpływy choćby z C I T u do powiatu są dużo mniejsze, a mówimy o tak naprawdę jednej wielkiej niewiadomej, no która, no, będziemy ją znali tak naprawdę, jak się skończy kolejny rok. Wiele zmiennych po prostu jest.
Jesteśmy, jesteśmy w placówce w Drawsku, a jak sytuacja w pozostałych placówkach na terenie powiatu?
Chodzi o szkoły, rozumiem. No, funkcjonują w zdalnym, nau- w zdalnym nauczaniu, jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe. To z tego, co rozmawiam z dyrektorami, to funkcjonują w zdalnym nauczaniu. Idzie to sprawnie. Sprawnie, natomiast mówię, no uczniowie też mają problem z przyzwyczajeniem się do tego zdalnego nauczania. Jest to jednak praca z domu, nie, nie w klasie, nie ma tego, nie ma tego kontaktu inter, takiego bezpośredniego. No na pewno tutaj też kwestia egzaminu klasy ósmej, no to jest jedna wielka niewiadoma. On będzie, odbędzie się w maju, mam nadzieję, że zgodnie z terminem tej, tej końcówki. Natomiast no, też mam córkę, to już powiem prywatnie, w klasie maturalnej, no i syna w klasie ósmej, no i się obawiam trochę, jak to będzie wyglądało yy, i kiedy oni wrócą tak naprawdę do tego stacjonarnego nauczania.
W okresie przedświątecznym będziecie organizować coś dla swoich uczniów czy nauczycieli?
No właśnie i tutaj powiem tak, słabo z tym wygląda, słabo to wygląda, no bo jak mamy obostrzenia, zawieszenie zajęć mamy do trzeciego stycznia, tak mówi rozporządzenie, bo później ferie mamy w tym pierwszym terminie, cała Polska ma w tym pierwszym terminie, to po pierwsze, po drugie zawsze były piękne Mikołajki na szóstego grudnia, była Wigilia, trzy Wigilie były duże, bo już w jednym pomieszczeniu się nie mieścimy, bo to jest prawie ponad pięćset osób, więc nie będzie takich wigilii uroczystych tak jak zawsze. Natomiast będą wigilie klasowe, no bo zdajemy sobie też z tego sprawę, że no w obostrzeniach oczywiście, że niestety niektórzy z naszych uczniów no, będą mieli problemy z tą wigilną, z wigilią taką realną. No przynajmniej namiastka tutaj na pewno, na pewno tą namiastkę będziemy im chcieli dać. Jestem zadowolony na pewno w tym roku z doposażenia, jestem zadowolony z projektów, jestem z, zadowolony z pracowników, choć są problemy i z uczniami, pracownikami, pracujemy z organizmem żywym. Myślę, że jesteśmy oceniani w środowisku jak pozytywnie. Oczywiście błędy popełniamy, staramy się gdzieś to na bieżąco korygować, natomiast na pewno idziemy, na pewno dzisiaj, tak jak to powtarzam, nie otwieramy oczu na wiele metod terapeutycznych i sprzętowych, tak jak to było załóżmy jeszcze parę lat temu, gdzie ta przepaść między Szkołami, prowincjonalnymi szkołami w małych, mniejszych miejscowościach, a szkołami mojego typu, czy szkołami ogólnie w Koszalinie, czy w Poznaniu, w Gdańsku była duża. Dzisiaj jesteśmy na takim samym poziomie, na takim samym poziomie bądź wyższym.
No właśnie, a patrząc na te budynki pana szkoły, w różnych, położone w różnych miejscach powiatu drawskiego, one są tak jakby takie same, czy któraś z nich się wyróżnia?
No to jest, powiem tak, to fajnie zawsze wygląda, jak rozmawiam na zespołach kierowniczych z dyrektorami, z, z kierownikami i z nauczycielami, którzy są tak jakby zidentyfikowani z jednym budynkiem. Staram się ciężar i doposażenie rozkładać tak naprawdę po wszystkich budynkach. Tutaj chciałbym jeszcze powiedzieć o pięknie działającym, bo Stowarzyszeniu Amala. O tym nie mówiliśmy. Amala jest to stowarzyszenie dla osób niepełnosprawnych. Działa prężnie, bo tak naprawdę pozyskuje i, i pieniądze z projektów i z jednego procenta. Między innymi tutaj fajnie, bo na terenie na przykład Drawska Seminaryjnej na wiosnę stanie piękny plac zabaw, który będzie, bo nie mamy tutaj, plac zabaw, który będzie finansowany z środków Stowarzyszenia Amala i, i stowarzyszenia tutaj i z powiatu drawskiego. Czyli tutaj tak jakby dwie instytucje się spotkały i tutaj fajnie, bo nie było, nie, nie było w ogóle o czym dyskutować. Stowarzyszenie pomaga, to to powiat mówi też damy, bo mówi jest inicjatywa, więc tutaj nam przyklaśnięto, więc naprawdę fajnie. Natomiast to ma być rozwój równomierny. I każdy z wicedyrektorów, kierowników ciągnie do siebie, do swojego budynku, bo jest to organizacyjnie, myślę, że dobrze poukładane. Ja sobie z tym świetnie daję rady, radę, mam informacje na bieżąco, nic mi nie umyka. Natomiast fajnie, bo dyrektorzy dbają, wicedyrektorzy o swoje budynki. I jeżeli kupujemy coś do Drawska, to jednocześnie kupujemy do Bobrowa i do Czaplinka. Jeżeli mamy projekty, rozdysponowujemy te pomoce dookoła. Jeżeli mamy remonty inwestycyjne, rozpa-, roz, one są rozkładane równomiernie od Czaplinka, Bobrowo, Drawsko-Pomorskie. Natomiast dla mnie takim pozytywnym, taką też istotną informacją odnośnie tych budynków organizacji jest to, że mamy kształcenie na każdym poziomie. To, że nie ma takiej bitwy o ucznia między szkołami, między budynkami, bo jesteśmy jednością, jesteśmy jednym Z P T.
I dla mnie tak naprawdę dyrek-, wicedyrektorzy między sobą, rodzic się zgłasza, prawny opiekun, to możemy, mamy kilka kierunków działania i dopiero wtedy na podstawie orzeczenia, gdzie on może trafić. I wtedy często bywa tak, że na przykład Drawsko, Czaplinek, przepraszam, pani dyrektor przekazuje tutaj w porozumieniu ze mną rodzica do, do Drawska, do pani dyre-, do pani dyrektor tutaj, bo y, mamy taką klasę, bo mamy taki profil, y, bo to dziecko tu najlepiej będzie się czuło.
A kadra w różnych budynkach pracuje?
Kadra y, pracuje w różnych budynkach. Są nauczyciele oczywiście stali, stali, którzy mają etaty i godziny ponadwymiarowe y, stacjonarnie w jednym budynku i nie przejeżdżają. Natomiast dro, gro kadry pedagogicznej przemieszcza się między placówkami. Z reguły, tak jak układam arkusz organizacyjny, jest to zminimalizowane do, do dwóch budynków, no ale są też osoby takie, nauczyciele, terapeuci tacy, no którzy jeżdżą po budynkach nawet trzech.
I pan też.
Ja jestem wszędzie tak naprawdę, yy, mam dyżury, to jest znowu poukładane, bo ja mam tutaj dyżury. Dzisiaj jestem w Drawsku, natomiast grafik jest dość taki, Czaplinek mam środę, w Drawsku mam znowu we wtorek, yy, w powiecie jestem często, jest mi to gdzieś tam na rękę, bo tam wiele spraw też załatwiamy, ale jestem wszędzie. No ja jestem od tego po prostu, więc tutaj każdy wie, co ma robić i mam nadzieję, że a byłem na kwarantannie pięć dni i to, to układanie całego Z P T u nie zawaliło się beze mnie wcale. Są procedury, są, jest, są sposób, jest sposób działania, wiedzą ludzie, co mają robić i na tym to polega.
Ale wspierał pan chyba internetowo swoich pracowników.
Tak, no ja nie miałem urlopu mnóstwo, no ja jestem, jest, jednak jestem osobą, która chyba tak w domu dużo, długo nie posiedzi. Tak, telefonami, telefonami internetowo, mailowo, jak najbardziej konsultowano ze mną większość spraw. Byłem na bieżąco oczywiście informowany, jak to wygląda.